Ja, ja mam siedemdziesiąt trzy lata, także yy, mam siedemdziesiąt trzy lata, także wyłamuję się z tej, tej reguły.
Lat życia. I odkąd pan jest dializowany?
Jestem dializowany trzy i pół roku. Choroba nerek, która się ujawniła mniej więcej, no co najmniej dwadzieścia lat temu, yy, spowodowała, że byłem pod yy, opieką poradni przeddializowej. Ja akurat miałem to szczęście, że trafiłem do mm, dobrego ośrodka, yy, dobrej poradni. Nie straszono mnie, że to będzie koniec świata, jak będę dializowany. Przede wszystkim takie zdanie, które zapamiętałem, że muszę do, zrobić tak, żebym, kiedy będę dializowany, żebym po przyjściu z dializy nie oczekiwał w domu na następną dializę, tylko czymś się zajął. Ponieważ cały czas z żoną przez ten okres choroby, nawet co roku gdzieś żeśmy jeździli za granicę, jeździliśmy po Polsce, mniej więcej to się nie zmieniło. No, no, u mnie się tyle zmieniło, że yy, muszę być, że tak powiem, niedowolny planować objazd, tylko no raczej stacjonarne. No, natomiast jeśli chodzi o pracę zawodową, jestem teoretycznie na emeryturze, ale praktycznie pracuję na, jako ekspert broni balistyki i biegły sądowy. Pracuję powiedzmy na pracę zlecone, umowę zlecenie i takie.
I to oznacza, że pan musi jeździć w różne miejsca Polski, podróżować, prawda?
Jeżdżę też na oględziny miejsc zdarzeń, jeżdżę do, do sądu, wykonuję ekspertyzy, na, na eksperymenty procesowe typu mm, wizje lokalne, jakieś tego, tego typu. To także
To jest taka prawa, praca wyjazdowa po całej Polsce właściwie, prawda?
jeśli jest praca wyjazd, wyjazdowa, tak się składa, że <clears throat> sądy czy prokuratury idą na rękę i dostosowują dni czynności do moich
Dializ.
terminów dializ. Chociaż, chociaż zdarzały się takie, że wcześniej sąd gwarantował, że jest mi gotów załatwić dializę. To było miasto wojewódzkie akurat, ale że jest mi gotów załatwić dializę, jeśli...
Czyli zdarza się panu dializowanie w, in, w innych miastach, prawda?
No, rzadko, rzadko z tego staram się nie korzystać, raczej ta, y, takie gdzieś tam wyjazdy staram się, no, jeśli będą jakieś wypadki losowe, tam rodzinne, to, to już bardziej to takie, której nie można.
Czyli barierą to nie jest, tak czy inaczej.
No, natomiast to, to można no, wszystko, wszystko pogodzić, trochę, trochę dobrych chęci tam z jednej i z drugiej strony oczywiście, ale nie spotkałem się z takimi jakimiś większymi problemami, które by komplikowały.
Mhm.
No tu oczywiście dla mnie plusem jest, że ja jestem dializowany na trzecią zmianę. Ja mam praktycznie wszystkie dni w tygodniu wolne. To także w tych godzinach
Na trzecią zmianę, czyli wieczorem.
Tak, w godzinach wieczorowych.
Czyli wie, wieczory pracy.
Bywa, że nieraz wieczorowo-nocnych.
Wieczorowo noc, to tam już